Szczęść Boże, Krzysztof Guz, witam Państwa i zapraszam na informacje dnia. Górnicy kopalni Silesia nadal protestują pod ziemią. Dziś rozpoczął się szósty dzień akcji protestacyjnej. Protestujący domagają się gwarancji zatrudnienia i jasnych decyzji dotyczących przyszłości kopalni.
Jesteśmy tutaj, pracownicy z PG Silesia, jesteśmy, nie poddamy się, będziemy walczyć do końca o nasze miejsca pracy, o naszą kopalnię i o naszą godność.
W Wigilię na terenie kopalni odprawiona została msza święta dla rodzin protestujących. Kapłani odwiedzili górników pod ziemią.
Przede wszystkim wiedzą, że w ten taki cudowny dzień, jakim jest Wigilia, nie byli sami.
Widzieliśmy to w ich naszych oczach. Po prostu wzruszające także.
Protestujących odwiedził także przewodniczący Solidarności Piotr Duda.
To jest odwaga. Zjechać na dół i protestować, wiedząc o tym, że to może być dzień, to może być tydzień, to może być 9 dni, jak było w 2003 roku, ale może być i, nie wiem, kilkadziesiąt dni. Górnicy są zdeterminowani, bo nie chcą nic nadzwyczajnego. Chcą być tylko w taki sam sposób traktowani jak każdy inny, nie chcą być dyskryminowani.
Związki zawodowe domagają się pilnego spotkania z ministrem energii Miłoszem Motyką. Polityk zwrócił się z apelem o zakończenie protestu i zaproponował rozmowy dopiero po 6 stycznia. Górnicy odrzucają propozycję ministerstwa i zapowiadają kontynuację akcji.
Będziemy walczyć przede wszystkim o to, żeby było równe traktowanie wszystkich wydobywczych, że tak powiem, pracowników, żeby nas objęto po prostu ustawą osłonową. Zrobimy wszystko, by po prostu walczyć o tą kopalnię.
Akcja protestacyjna jest wyrazem sprzeciwu wobec trudnej sytuacji spółki, planowanych zwolnień grupowych oraz wyłączenia załogi Silesii z osłon socjalnych. Rzecznik protestujących Kazimierz Grajcarek mówi wprost, to co dzieje się w PG Silesia to efekt fatalnego zarządzania. Ostrzega też przed zbliżającą się katastrofą dla polskiego górnictwa. Zamknięcie kopalń będzie miało katastrofalne skutki dla naszej gospodarki.
Związki muszą się zjednoczyć i bierzcie z nas przykład. Wywalą nas wszystkich z pracy, zlikwidują polskie górnictwo i węgiel będzie sprowadzany spoza Unii Europejskiej. I chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz.
W 1994 roku podpisano porozumienie z Kioto. Wtedy Unia Europejska spoza Unii Europejskiej sprowadzała w granicach 160 milionów ton węgla energetycznego, bo o tym mówimy. Dzisiaj, po kilkudziesięciu latach niemal, no bo to już 20 lat, po podpisaniu tego porozumienia z Kioto, Unia Europejska spoza Unii Europejskiej sprowadza ponad 240 milionów ton. Więc jest to wielkie kłamstwo. I rzeczywiście sprawa naszej kopalni, tego co się dzieje, fatalnego zarządzania, człowieka, który nie ma zielonego pojęcia o tym, jak zarządzać górnictwem, ludzi, którzy mu zwracają uwagę, chociażby pracownicy kadry, inżynierowie, że trzeba inaczej, to on mówi, a właśnie, że trzeba tak. No więc to też jest apel do rządzących tych i przyszłych rządzących. Nie sprzedajcie ludziom, którzy się nie znają na tym, jak produkować węgiel. Oni przyszli tutaj tylko się napaść, najeść, zarobić na górnictwie i teraz go chce zaorać. Więc ten protest jest przeciwko złemu zarządzaniu, bo nasza kopalnia ma 100% szansę na zbyt.
W wielu miejscach w Polsce są nadal trudne warunki na drogach. Synoptycy ostrzegają przed gołoledzią. Warto o tym pamiętać, planując świąteczne powroty.
Zagrożenie gołoledzią i bardzo trudne warunki na drogach wystąpiły praktycznie w całym kraju. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenia aż dla 14 województw. Ślizgawica doprowadziła do wielu wypadków i kolizji. Wiele dróg było nieprzejezdnych. Do największego karambolu doszło na drodze ekspresowej S8 pod Rawą Mazowiecką w województwie łódzkim, gdzie zderzyło się 9 samochodów osobowych. Poszkodowanych zostało 9 osób, w tym 5 dzieci w wieku od 3 do 10 lat. Strażacy kilka osób musieli wydobyć z pojazdów. Trasa była zablokowana przez kilka godzin. Do serii kolizji doszło w wielu innych miejscach, także na drogach krajowych i lokalnych. Synoptycy informują, że dziś również mogą wystąpić opady deszczu ze śniegiem i deszczu. Możliwe są również opady marznącej mżawki lub deszczu powodujące gołoledź. Alerty obowiązują dziś do wieczora. Warto pamiętać o tym, planując świąteczne powroty.
W przededniu spotkania Zełenski-Trump Rosja dokonała ataku na Kijów. Polska po raz kolejny była zmuszona poderwać myśliwce. Czasowo zamknięto lotniska w Rzeszowie i Lublinie. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski spotka się jutro na Florydzie z przywódcą Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem. Rozmowy mają dotyczyć projektu porozumienia pokojowego, gwarancji bezpieczeństwa i możliwości wywarcia presji na Moskwę. Wołodymyr Zełenski musi się przygotować do trudnej rozmowy. Już jedno ze spotkań zakończyło się fiaskiem. Trump przed jutrzejszym spotkaniem sugeruje wprost, kto rozdaje karty.
Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski nie ma nic, dopóki ja tego nie zatwierdzę. Zobaczymy więc, co ma.
W środę prezydent Ukrainy przedstawił szczegóły planu. Zakłada m.in. potwierdzenie suwerenności Ukrainy, zamrożenie linii frontu na obecnych pozycjach oraz wsparcie rozwojowe i odbudowę kraju. Porozumienie miałoby być zawarte między Ukrainą, USA, Europą i Rosją.
Są pewne kwestie, które tylko my jako liderzy możemy omówić i szczerze mówiąc, 20-punktowy plan, nad którym pracowaliśmy, jest gotowy w 90%.
Z kolei kwestia członkostwa Ukrainy w NATO pozostałaby decyzją państw sojuszu. Kijów podkreśla jednak, że nie rezygnuje z tej perspektywy. Choć Rosja wyraża zainteresowanie planem pokojowym, nie zaprzestaje w atakowaniu Ukrainy. W Kijowie po raz kolejny było słychać głośne eksplozje. Podczas ataku rakietowego mieszkańcy schronili się w metrze. Eskalacja konfliktu ze strony Rosji jest także zagrożeniem dla Polski. Putin rozmieszcza nowe pociski hipersoniczne Oreszenik w dawnej bazie lotniczej we wschodniej Białorusi. Ma to wzmocnić zdolność Kremla do rażenia celów na terenie całej Europy. Białoruski dyktator Aleksandr Łukaszenka powiedział, że pierwsze pociski Oreszenik zostały rozmieszczone. Łącznie na Białorusi pojawi się do 10 wyrzutni.
W przypadku eskalacji konfliktu siły zbrojne liczące kilkadziesiąt tysięcy żołnierzy rozmieszczonych w zachodniej Rosji natychmiast dołączą do walki jako drugi szereg. Białoruś jest pierwsza, musimy odpowiedzieć, a Federacja Rosyjska będzie nas wspierać.
Tymczasem w związku z działaniami rosyjskiego lotnictwa dalekiego zasięgu, które atakuje cele na Ukrainie, polskie wojsko rozpoczęło działania w polskiej przestrzeni powietrznej, poinformowało Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych.
Działania te mają charakter prewencyjny i są ukierunkowane na zabezpieczenie przestrzeni powietrznej i jej ochronę, zwłaszcza w rejonach przyległych do zagrożonych obszarów.
Lotniska w Lublinie i Rzeszowie wstrzymały operacje na czas działań wojskowego lotnictwa. O bezpieczeństwie na Ukrainie i w Europie rozmawiali wczoraj telefonicznie prezydenci Karol Nawrocki i Donald Trump. To były informacje dnia. Dziękuję Państwu za uwagę. Z Panem Bogiem.